Witamy Państwa bardzo serdecznie. Jesteśmy w kopalni łupka, a jakżeby inaczej. Zdecydowaliśmy, że idziemy tutaj bez woderów i nie wiem, czy już nie żałujemy, bo jest trochę wody. Może pokażę. Ale na szczęście jakieś dobre dusze poustawiały tutaj jakieś kawałki kamieni, po których można w miarę suchą stopą przejść. Podejrzewam, że to się nie skończy na suchej stopie, ale też nie jesteśmy z cukru, nie roztopimy się. A, dopiero co weszliśmy. Jestem tu dzisiaj z kowalem, nie jestem sam, więc... O, przepraszam. Więc coś się Państwo na pewno dowiecie o tej kopalni, bo kowal już tutaj był i na pewno nam coś powie. Pod nogami mamy taki mały strumyczek, ale jest jakaś tam mała nadzieja, że ta woda się za chwilę skończy i będzie sucho. No Państwa to aż tak bardzo nie interesuje, ale nas z racji tego, że mamy zwykłe buty, już bardziej.
Witam Państwa w kolejnym odcinku, w którym mam przyjemność wziąć udział. Słuchajcie, znajdujemy się w ogromnej kopalni łupka. Znajdujemy się w początkowych partiach, gdzie znajdują się już pierwsze komory wyrobiskowe. Spójrzcie Państwo na strop, czyli wasz sufit. Jest bardzo taki ociosany, bardzo ostry. To były tutaj pokłady tego łupka. Można powiedzieć, są takie warstwy pionowe. Byśmy to porównali do złożonej książki i kartek, trzeba było to wyrwać. I teraz zobaczcie, oprócz tego ładnego czarnego łupka zostawało tutaj mnóstwo skały płonnej, takiej niepotrzebnej górnikom, więc górnicy, żeby nie wywozić jej na zewnątrz, bo jest to naprawdę bardzo ciężkie zajęcie, zresztą bardzo drogie, wypełniali te komory tą skałą płonną. Stosowano już takie rozwiązania w średniowieczu i nawet wcześniej. Nie trzeba było tego wywozić. Kopalnie to by było po sam strop uzupełnione. Z jakichś powodów przestano wydobywać i zobaczcie, powstają dzięki temu przepiękne portale, którymi możemy się przenieść do następnych komór. Chodźcie Państwo, ja tą kopalnię dobrze znam. Bardzo ciekawą rzeczą w tym wszystkim malowniczym całym klimacie są, zobaczcie, takie drewniane obudowy. One już teoretycznie nic nie trzymają, więc nie możemy ich stuknąć, bo są bardzo, bardzo spróchniałe.
Tutaj posłużono się stalową szyną, taką, po której wyjeżdżał kiedyś wagonik. Zobaczcie, jak się powyginała od naporu skał. Śledząc kanał Maćka, z pewnością już wiecie, że te kopalnie łupka są bardzo niebezpieczne. To, co leży tu, było kiedyś tam i spadło, więc nie jest to bardzo bezpieczne hobby, bym powiedział. No i tutaj musimy już trochę pokonać jakby trudności. Po pokonaniu tego przecisku doszliśmy do przodka, czyli początku naszej kopalni, czyli tutaj, zobaczcie, są przepiękne rdzawe żyły w stropie i ten czarny łupek, który stąd wydobywano. Tutaj bardzo świetnie widać, jakie te warstwy są i te ociosy są równe jak stół. Widzicie, tutaj to jest właśnie ten czarny łupek, który trzeba wydobyć z pomiędzy tych rdzawych skał.
A, czyli tego ten środek wyciągali, aha.
Tak. My musimy się wrócić troszkę do głównego chodnika teraz, bo najlepsze przed nami. No dobrze, możemy
Tak, mieliście szansę zobaczyć trochę, jak Grzegorz nagrywa filmy. A teraz co? Idziemy tam.
Tak, idziemy tutaj. Kopalnia jest ogromna. Słuchajcie, tutaj są takie smaczki, które chcemy wam pokazać ewentualnie. No, pewnie nie każdego to interesuje. Urbex jest ciekawszy, ale tacy pasjonaci podziemi. Zobaczcie. Wydobyto stąd. Tak się zaczynały budować komory, czyli po troszeczku i potem na boki.
Oto znowu nam dowalili trochę wody, ale spróbujemy tu przeskoczyć niczym sarenki, chociaż ja już czuję, że nie wiem, czy już zalałem, może jeszcze nie. Ale że raczej do końca dnia będę zalany.
Słuchajcie, drodzy Państwo, znajdujemy się w takim niewielkim chodniku, który ma przekrój może 2 na 2 metry. I tu jest bardzo ciekawa rzecz, która wyjaśnia bardzo dużo, czym był ten chodnik.
To jest podkład kolejowy drewniany, na którym były przymocowane stalowe szyny i wywożono stąd urobek, czyli to jest chodnik transportowy, ale zobaczcie, tu jest jaka bardzo ciekawa rzecz. Górnicy zamurowali tutaj, wiedzieli, że tu woda się wydostaje cały czas, żeby nie wymywała, to wmurowali tutaj stalową rurkę. Czyli żeby lepiej Wam to zobrazować, idziemy chodnikiem, który łączy komory, w których wydobywano. To jest chodnik transportowy. Z racji, że obiekt jest bardzo duży, ma bardzo dużo rozwidleń, jest prawdziwym labiryntem. Żeby się nie zgubić w takim obiekcie, no musimy przyjąć jakiś system działania, więc teraz od głównego chodnika skręcimy sobie w prawo i takim jakimś systemem będziemy szli. Ok, to mamy ślepą komorę, niewielką komorę taką wydobywczą, ale musimy sprawdzać, bo w niektórych tych komorach są dalsze przejścia, z tego co pamiętam. No jednak wiesz, te wodery niby tu niepotrzebne, ale by ułatwiły sprawę, wiesz, nie?
Ja w ogóle tak się w ogóle jakby zapominam, że ich nie mam i wiesz, i no właściwie tak naprawdę zazwyczaj nie chodziliśmy po takich bez woderów i no wiedzieliśmy, że można sobie iść, nie?
No. No już też parę razy, no.
A teraz trzeba się skupiać na tym. Ale mówię, już jakby biorę na klatę to, że pewnie się zaleje, bo myślę, już mam trochę mokro, a
Słuchajcie, drodzy Państwo, dochodzimy do bardzo malowniczego miejsca, czyli takiego portalu. Zobaczcie, tutaj jest świetny przykład, jak ta komora wydobywcza jest ułożona po sam strop. Ale jak się przyjrzymy tam dalej, to wcale nie jest prawdą. Tam są jeszcze bardzo duże przestrzenie, które myślę, że jeszcze uda nam się dzisiaj pokazać. Zobaczymy, jak wyglądają drabiny, bo ja dawno tu nie byłem, a te drabiny, które tutaj są, no, nie należą do najbezpieczniejszych, to tak bym może to powiedział.
coś podobnego już widzieliśmy. Deseczki do góry trzymają, żeby nam to wszystko nie spadło na łeb, ale i tak jest wrażenie takiej, no, ciasnoty, czy powiedzmy takiego napierania górotworu. Pod nami troszeczkę wody. Grzegorz mówi, że kopalnia jest dość skomplikowana, że to nie jest jeden prosty chodnik i trzy odnogi, tylko trochę się krąży. Postaramy się Państwu pokazać, jeśli nie całość, to chociaż większość, a przynajmniej te najciekawsze fragmenty. O, znowu woda. Jednak w tych woderach, jak będziecie tutaj się wybierać, to bierzcie wodery, bo my tak troszeczkę bazowaliśmy na wspomnieniach Grzegorza i wydawało nam się, że tej wody nie było dużo, bo nie ma jej dużo.
Ale słuchaj, kopalnie są takie, że dzisiaj nie ma, jutro napłynie, nie? I wiesz, o co chodzi.
Tak, poza tym to się zmienia. Oj, uderzyłem się w głowę. To kolejny raz pamiętajcie o kasku.
No na pewno jak ja tu byłem kiedyś, to było suche. Na pewno, bo
No. Nie no, ja widziałem na zdjęciach Grzegorza, było sucho. I cóż tu mamy? Kolejną komorę wydobywczą.
bardzo piękna.
O, to wygląda jak takie marmury. Można by sobie w łazience albo w przedpokoju chociaż wstawić.
Zobacz, że tutaj są takie zielone naloty, czyli tutaj występują jakieś rudy miedzi.
Mhm.
To jest bardzo ciekawe, to są bardzo niebezpieczne. Wyglądają na duże, obszerne te komory i są bardzo bezpieczne, ale te ściany, one napierają, nie mają podparcia. Zostały wyciągnięte te warstwy, które się zaciągały i ona się zawala. Przed tym zawaleniem, naporem górnicy zrobili belki. Te belki jak były nowe, to pewnie spełniały swoją funkcję. Teraz już są bardzo spróchniałe. Zobaczcie, jak ta pękła. Jak byłem ostatnio, nie była tak pęknięta, więc <laughs> tutaj to może runąć w każdej chwili. To jest tak niebezpieczne miejsce. I najgorsze jest to, że nawet jak nie spadnie nam na głowę, to odcina nam drogę powrotu. Nie mamy możliwości tutaj powrotu, no bo nie ma innych chodników. Trzeba dochodzić do korytarzy, one się później rozwidlą, no ale no nie ma, nie łączą się ze sobą na pewno.
A jeśli jesteście zainteresowani, to mamy ze sobą jednego batona i butelkę wody, więc raczej nie pobijemy rekordu przeżycia w takiej sztolni, a rekord póki co wynosi 24 dni. Tacy chłopacy zrobili takie coś właśnie w niedaleko Kłodzka, w miejscowości Szklary, w takiej sztolni. Poszli tak troszeczkę, no nie do końca chyba przygotowani, zeszli nie tam, gdzie trzeba i nie mogli wrócić, ale jakimś cudem ich odnaleziono, wydobyto i przeżyli, ale no to cały świat o tym pisał, bo to, że oni przeżyli, to naprawdę jest cud. Cały czas idziemy między innymi po tych podkładach kolejowych, które kiedyś służyły do pracy kolejki wywożącej, właściwie wagoników, no a obecnie pozwalają nam przejść tutaj prawie suchą stopą.
Jak potężne komory tutaj wydobywcze były, świadczy ten szyb. Tam jeszcze do stropu jest bardzo, bardzo daleko. Ja myślę, że stąd jest ze 40 metrów, więc wyobraźcie sobie, jakie to jest duże. To jest szybik, którym podawano urobek do góry, więc go układano tam dalej. Zobaczcie, jak to tutaj wszystko wisi i napiera, nie? To w każdej chwili może runąć. Tutaj była belka, która runęła. I tutaj druga, więc tutaj chodzenie no nie jest... To są bardzo spektakularne obiekty, no ale no niezbyt bezpieczne. Ciekawa rzecz tutaj się stała, bo jest jakaś taśma, ale pytanie, kto ją tutaj
Może już jest tak niebezpiecznie, że tam już naprawdę nie zalecają wchodzić.
No ja tam na pewno byłem, bo tam jest szyb z drabiną, ale ktoś jej tutaj na darmo nie dał, więc ja myślę, że względy bezpieczeństwa tutaj trzeba wziąć na poważnie i nie będziemy tam, Maciek, wchodzić.
Aha. Ja też myślę, że już dość, no, jest dość niebezpiecznie.
Nie.
A jak chcecie, drodzy widzowie, zobaczyć, co tam było, to musicie wejść na film Grzegorza. I tam wszystkiego się dowiecie. Wtedy może to jeszcze było w troszeczkę lepszym stanie. I no, ktoś uznał, że jest niebezpiecznie, ale nie aż tak. Oczywiście do tej sztolni też jest zakaz wstępu, żeby się nie myśleli, że my tutaj na wycieczkę przyszliśmy i kupiliśmy bilety. No, niestety liczymy się z tym, że zakaz wstępu obowiązuje właściwie do wszystkich takich obiektów górniczych, innych niż udostępnione turystycznie.
Kurde, tu są kolejne wyrobiska, kolejne piętra, czyli kopalnia ma kolejne poziomy do góry. Tu gdzieś była drabina i nie wiem, czy ona nie była tutaj. Albo jeszcze nie tutaj. Ale ktoś tą tasiemkę dał, czyli tutaj, słuchaj, ktoś chodzi i wiesz, może wiedzą, że ludzie chodzą.
Mhm.
I ktoś mądrzejszy od nas. Czekaj, tutaj też była drabina. Kurde, nie ma tych drabin. Tutaj była na 100% stalowa drabina. Ale z racji, że kiedyś byłem tutaj sam, nie odważyłem się tam wejść do góry. I właśnie mówiłem Maćkowi, że wszedłbym dzisiaj w te górne partie. No ale ktoś wziął drabinę. Zobaczcie, ten chodnik dalej się zawalił. Ja proponuję opuścić ten rejon. Tutaj, ale tu są już szczępy tej drewnianej drabiny, o której mówiłem wcześniej.
No. A, poczekaj, które to nad nami, tak?
No, tam ona stała w tamtym pomieszczeniu.
A, bo to jest drewniane, no właśnie. To nie...
Ja miałem tam filmik, mam.
A. No dobra, wracamy.
O, tu jest reszta tej drabiny.
A to, no tak, czyli się zbutwiała całkowicie. Czyli to nawet nie, że ktoś ją...
Ale tu była jeszcze stalowa drabina. Chyba że trafimy jeszcze jedną. Dobra.
No dobra.
Idźmy, bo tu jest taki rejon.
Wycofujemy się, bo no właśnie jest ten. Jest jak jest. Znaczy jest niebezpiecznie, ale tu jest jakby bardziej.
Ale nie było tych taśm na pewno. Wiesz, te taśmy ktoś zrobił. Ja tam wszędzie się wciskałem w te dziury.
Aha.
Ja nie wiem, czy ja tutaj nie zrezygnuję. Nie, no tam jest chodnik dalej. Ale zobacz, jak to wygląda. Chcemy iść? Tutaj ten kolejny chodnik od mojej ostatniej wizyty. Też tutaj uległ bardzo dużej degradacji. Ten głaz, który tutaj leży, on leży od niedawna. Nawet jest niewydeptana ścieżka. Zobacz, jak to wygląda, napiera.
Ja myślę, że tam są dla widzów malownicze partie. Tu jest taki ekstrem, jeżeli chcemy mnóstwo adrenaliny, to możemy tam iść. Ale możemy iść pokazać piękne widoki dla widzów.
Pójdziemy chyba gdzieś indziej. A tu tak jak wcześniej, możecie na kanale Grzegorza zobaczyć, bo chyba tam byłeś czy nie byłeś?
Ja byłem wszędzie.
Wszędzie byłeś, no właśnie, czy prawie wszędzie.
Przy końcu zrezygnowałem, myśl tak się wydaje, ale byłem tutaj bardzo, bardzo długo.
No to u Grzegorza to znajdziecie. A my zawracamy w takie nieco bezpieczniejsze, bo tutaj o, to wygląda, jakby się to miało zaraz wszystko odłamać, a część już na ziemi. Część już na ziemi leży. Więc zobaczmy.
Później jak pójdziemy w tym dużym portalu w lewo, to jest bardzo malowniczy taki tunel.
No.
Wygląda jak smocza jama, więc tam proponuję iść.
No dobra, czyli tu. No bo teraz wracamy, tak?
Tak.
Dobrze. Te wszystkie korytarze wyglądają na podobne do siebie, więc dla mnie osobiście bardzo ważne jest wiedzieć, no skąd przyszedłem, bo jak się tu 3 razy skręci, to można mieć wrażenie, że już się tu było albo nie. Ale są strzałeczki narysowane, chociaż czasami te strzałeczki się wykluczają. Ale chyba rzeczywiście tutaj szliśmy. A jak nie, to prędzej czy później wyjdziemy. Mamy zapas światła, tak więc spokojnie. Nie wchodzimy tutaj z jedną latareczką, mamy ich kilka. No i przede wszystkim mamy doświadczonego przewodnika Grzegorza, co jest tutaj najważniejsze. I jeden baton w plecaku. Rozpoznajecie to miejsce? No właśnie, ja też rozpoznaję. To znaczy, że jesteśmy tam, gdzie trzeba i wracamy tam, gdzie już byliśmy, czyli się nie zgubiliśmy.
Do głównego korytarza.
Do głównego korytarza, no właśnie. Wychodzimy z korytarza i tutaj też już byliśmy. Pamiętacie, był taki portal. Tak. No idziemy dalej głównym chodnikiem. Wy tego pewnie aż tak nie czujecie, bo ja nie pokazuję tych wszystkich zakrętów, ale no to co chwilę są jakieś skrzyżowania i można się rzeczywiście tutaj pogubić, więc tutaj nie wchodźcie, albo wchodźcie z osobą, która mniej więcej chociaż zna trasę. A te kawałki drewna zapewne podtrzymują to, co jest nad nami. Pewnie już nie działają tak dobrze jak kiedyś, ale no zapewne po to je tutaj postawiono. A tutaj takie obudowy trójkątne, rzadkie, więc warto uwiecznić. Przejdziemy kawałeczek tutaj. To jest coś naupychane. A tutaj dojdziemy do końca, czy nie końca?
O, strzałeczka pokazuje, nie, w prawo, nie, strzałeczka pokazuje do wyjścia, ale my pójdziemy sobie tutaj. A, tu jest taki zawał. No właśnie, czyli to jest takie coś, co większości z Was powiecie pewnie, że a, co to za problem, trochę się schylimy i tam dojdziemy, nie? Tylko każde takie miejsce niestety powstało z osunięcia się tego z góry, czyli krótko mówiąc, idąc tutaj, idzie się po suficie. Więc ja podziękuję. Kopalnia jest wystarczająco niebezpieczna. A Grzegorz tam był, Grzegorz generalnie wszędzie wchodzi, on ma trochę taki inny poziom strachu przed niebezpieczeństwem. Poza tym, no jak on tu był, ta kopalnia wyglądała na pewno dużo, dużo lepiej, no dużo, trochę lepiej. Tak więc odsyłam ponownie do niego. Te jakieś malunki, strzałki wykluczające się, chociaż nie, te strzałki mają jakieś numery, więc pewnie te komory mają jakieś numerki i pewnie jak ktoś ma mapę, to może sobie tym pomóc. A ja już lecę do Grzegorza.
Maćku, tu jesteśmy w rejonie bardzo niebezpiecznym i musimy go pokonać tak naprawdę bardzo chyżo.
Mhm.
Tak bez żartów, tak? Raz, raz i nie dotykamy niczego i musimy to przejść, bo tu jest...
Dobra. Uff. Przeszliśmy, chociaż tutaj dużo lepiej to nie wygląda.
No ale nie wygląda ci to bajecznie? Jak jakieś średniowieczne tunele.
Wygląda bajecznie. No na pewno. Znaczy wygląda bajecznie, ale <laughs> też wygląda, jakby się mogło zwalić na łeb.
Myślę, że tu jest o wiele bezpieczniej.
Niż tam. No w sumie to nic nie leży, nie?
Słuchajcie, dochodzimy do rozwidlenia.
Na ziemi. Aha.
I pójdziemy sobie tutaj. Bo tu chyba dojdziemy do tych drabin kolejnych.
Aha. Taka ciekawostka, ta ściana po prawej stronie jest tak gładka, że można odnieść wrażenie, że to jest beton. To akurat ona jest kolorowa, więc widzimy, że to <laughs> nie jest beton, ale były takie miejsca, gdzie ona była gładka i no, jest to też łupek, który tu wydobywano, ale no, wrażenie jest, jakby to był po prostu gładziutki beton. Natomiast no nic z tych rzeczy.
Doszliśmy do rejonu, w którym w swoim filmie zrezygnowałem.
A.
Czyli tam byłem jeszcze kawałek i tam jest coraz gorzej.
No. Aha.
I teraz się zastanawiam, czy ten korytarz wąski, który mieliśmy nie iść, nie łączy się z tym. Bo tamte partie są dużo dłuższe, bo my jesteśmy za krótko coś.
Mhm. No tak, no.
Jesteśmy za szybko tutaj. Ale ja tam, zobacz, tam leżą takie głazy i ja wtedy tam byłem sam.
No właśnie. Patrz, to tak wygląda jak ten głaz, nie? Trochę.
Nie, znaczy to jest, ja tam byłem daleko wcześniej, nie? Jak byłem.
No wiem, ale to nie jest ten głaz, który ty widziałeś.
To... Nie, on...
To nie jest ten.
Zobacz, jak to tutaj wygląda. To jest, tam się ciągnie to bez końca i teraz nie wiem, czy...
Aha.
Jest jakaś strzałka i to pytanie, czy to nie jest na przykład taka połączenie, taki tunel, ale on tu jest w takim złym stanie, że ja tu film zakończyłem, nie?
Aha. Nie, myślę, że dajmy spokój.
Że tutaj powiedziałem, że nie pójdę, ale pójdziemy sobie tam na tym rozwidleniu w drugą stronę, nie?
No właśnie. Jak Grzegorz powiedział, że nie pójdzie, to znaczy, że jest ciężko. Ja wam pokażę tutaj. Zobacz, jak tu jest. O, Grzegorzu też. Zobaczcie, to jest pusta przestrzeń, co sugeruje, że to chyba niewiele trzeba, żeby to się nam tu obsunęło.
Tak, no to taki nogi połamie na pewno, nie?
Więc znowuż z powrotem. Grzesiu, a powiedz nam, kiedy mniej więcej to wszystko tutaj wydobywano? W jakich to mogło być latach?
Słuchajcie, kiedy powstała ta kopalnia, to ja nie mam zbyt dużego pojęcia. Ja kiedyś szukałem informacji, jak przygotowałem się do swojego filmu, ale jesteśmy w rejonie, w którym jest kilkadziesiąt kopalni, które trudniły się właśnie wydobyciem tego kamienia. I pierwsze zapisy powstają już o takich kopalniach w 1850 roku w rejestrach górniczych. I teraz słuchajcie, być może było tak, że kiedyś drążono niewielkie tunele, ale już w naszych współczesnych czasach po prostu je poszerzono, żeby zwiększyć to wydobycie. No bo ten kamień jest dosyć cenny, używany do krycia dachu. Zobaczcie, to trwało naprawdę kupę lat.
Mhm.
Ale patrząc po tych belkach, to one są naprawdę stare. Śmiało mógłbym sądzić, że mają stówę albo więcej.
Sztolnia ta powstała w 1908 roku jako sztolnia B. Nazywana jest też sztolnią Polaka lub Polakową sztolą. Co ciekawe, nazwa nie pochodzi od Polski i Polaków, tylko od Franca Polaka, który założył kopalnię. Wydobycie rozpoczęto pod koniec XIX wieku. Początkowo kopalnia składała się z dwóch sztolni. W 1941 roku dołączył do nich szyb. Wydobycie w sztolni Pollaka prowadzono do początku lat 70. XX wieku. W internecie można znaleźć informację, jakoby kopalnia pracowała nadal, jednakże nie udało mi się tych wieści potwierdzić. Niektóre źródła wskazują rok 2009 jako koniec wydobycia. Komentarz sprzed 2 lat podaje, że kopalnia nie wydobywała niczego od lutego. Górnicy zostali zwolnieni, ochroniarze nie dostali wynagrodzenia przez 2 miesiące. Jednocześnie dalsze poszukiwania wykazały, że kopalnię na początku 2025 roku przejęła polska firma. Być może oznacza to, że jest jakaś nadzieja. Ponoć tutejsze zasoby wystarczą na kolejne 100 lat.
Bo tu są szyby, ale tych drabin ja nie widzę. Czyli tamte drabiny były w tamtym rejonie, gdzie zrezygnowaliśmy. A co, tam jest przodek czy w bok? Tu jest potężna komora do góry, ale potężna.
Mhm.
To robi wrażenie. Tego nie odda kamera.
O!
Ja pierd...
Ja podświetlam tyle, co się da.
Czekaj, może zdjęcie nawet zrobię, bo to jest kurde...
Sprawdźmy jeszcze tutaj, czy nie ma jakiejś odnogi, ale nie, tutaj już jest koniec. Będziemy powoli zawracać. Chyba już zobaczyliśmy większość z tych takich, no powiedzmy zwyczajnie niebezpiecznych. Tych bardzo niebezpiecznych, no nie będziemy dotykać. Chyba że coś jeszcze ciekawego.
Kopalnia, tak naprawdę zwiedziliśmy fragment tej kopalni, no bo <laughs> a mogę to powiedzieć, bo tu byłem, nie?
No właśnie. No właśnie.
I powiem wam, że jak byłem tutaj pierwszy raz, no to wiecie, no ciekawość mnie zżerała. Jestem tutaj drugi raz i powiem wam, że trochę już mnie bierze cykor, nie? I to jest bardzo dobre, nie? Bo taka, powiem wam, nadgorliwość, takie cwaniactwo, no może skończyć się śmiercią, no a tego byśmy nie chcieli. Przynajmniej ja bym nie chciał na dzień dzisiejszy.
No. Ja też. Tak więc idziemy.
No właśnie.
No właśnie. Tak. Tak więc idziemy już pewnie bliżej wyjścia. Coś tam może jeszcze się uda ciekawego Państwu pokazać, ale kopalnia jest ogromna, ale nie tym razem. Ale jak wy się nie boicie i chcecie, to zapraszamy, nie? Natomiast no, nigdy nie wiadomo, kiedy te fragmenty zlecą na łeb. One nie muszą zlecieć w tej chwili i my bazujemy na tym, że nam nie zlecą. Natomiast no, one spadają co jakiś czas i można niestety trafić na taki moment, że właśnie spadną na nas. Chyba odnalazłem drabinę, której szukałeś.
No faktycznie, to ktoś ją przyniósł, ale w ogóle w drugi rejon kopalni, kurde. A tamta drewniana, ja mam fajne zdjęcia, no już po prostu się rozsypała, to zobaczcie, jak to wszystko się...
Grzegorzu, przerwę Ci na chwilę, ponieważ udało mi się znaleźć informację, iż na wyższe partie prowadzi szyb o wysokości 10 metrów, a w nim stacjonują dwie drabiny. Jedna o wysokości 7, a druga 4 metrów. Trafiłem nawet na informację, iż pewna grupa speleologiczna w grudniu 2024 roku naprawiała jedną z uszkodzonych drabin. Nasza wizyta miała miejsce w październiku 2024 roku, więc jest nadzieja, że kiedy to oglądacie, wyższe partie znów są dostępne. Grzesiu, oddaję Ci głos.
Ale słuchajcie, drodzy widzowie, nie musicie być zawiedzieni, że nie zwiedziliśmy tego w całości, bo ta kopalnia tak naprawdę, te chodniki są teoretycznie identyczne. Dla was na ekranie nie zrobi to większego wrażenia. Takie najciekawsze fragmenty, najbardziej spektakularne w postaci tych malowniczych obudów, które wyglądają jak smocze jamy, już zobaczyliście tak naprawdę. Dalsze partie to są wielkie komory. Pomiędzy są znów tunele i wielkie komory. I tylko że już tam jest tak bardzo niebezpiecznie, bo czym dalej to było kute, tym ta kopalnia jest jakby młodsza i nie zdążono zabezpieczyć tego wszystkiego w taki sposób jak w starych partiach.
Tak, a ja już tutaj też wam pokażę, jak to wszystko pęka. Generalnie raczej nikt o zdrowych zmysłach tutaj by nie powinien wchodzić. No, ale my taki do końca zdrowi też nie jesteśmy, więc... No, te drewna podtrzymują. No ale jednak coś tu leży. Leży, ale tutaj już na przykład nie leży.
Maćku, jesteśmy już godzinę 15, a tak naprawdę jeszcze są chodniki, które możemy zeksplorować. No ale to takie, myślę, że nie są warte ryzyka.
Mhm. Tutaj trafiliśmy na ślad po otworze strzałowym, to znaczy po wiertle. Tutaj widać, że wiercono już jakiś czas temu, bo otwór jest o niewielkiej średnicy. Obecnie stosuje się troszeczkę większe, w ten dwa razy większe.
Dwa razy większy.
W ten właściwie można by włożyć palec. Ja nie mam palca wolnego, bo w jednym trzymam latarkę, a w drugim kamerę, więc tego Wam nie pokażę. Będziemy już szli w kierunku wyjścia do domu. No i co, drodzy telewidzowie, no chciałem Wam podziękować jak zwykle, że byliście z nami, że przyszliście tutaj, poświęciliście swój czas. Mam nadzieję, że te informacje od Grzegorza były dla Was interesujące, bo gdybym wszedł tutaj sam, jeśli w ogóle bym tutaj się odważył wejść sam, bo pewnie nie, pewnie bym niewiele był w stanie Wam powiedzieć, a tak dostaliście jakąś taką, no, dość kompleksową wiązkę informacji. Tak więc dziękujemy, że byliście z nami. Dziękujemy też Grzegorzowi, że tyle rzeczy fajnych nam powiedział.
Bardzo, bardzo proszę do usług.
Tak. Do usług. Pewnie jeszcze kiedyś wróci na nasz kanał. A my już idziemy do wyjścia i będziemy się żegnać i zapraszamy Państwa na kolejne filmy z kanapowcami. Być może już niedługo.